Witajcie w kolejnym odcinku Respawn e, i w tym odcinku e, będziemy mieli coś specjalnego, e, ponieważ e, będzie S C P zero osiemdziesiąt siedem B, czyli w sumie to, co, co pro-, prosiliście ostatnio, tylko że w troszeczkę innej ekipie, ponieważ e, będzie Harem, będzie Moryc e, i nasze koleżanki. Dlatego będziemy grali niby w koopie, to znaczy nie będzie koop, tylko sami wiecie, każdy będzie mieć odpalone S C P, będziemy gadali sobie na TeamSpeaku i zobaczymy, kto pierwszy będzie krzyczeć ze strachu. Więc tak będzie dzisiejszy odcinek wyglądać Respawn. To co, to, co idziemy?
Idziemy, no. Stoimy przodem.
Idziemy już, tak jest.
No, idziemy, dobra, to ja się odkręcam, idziemy.
S C B, S C P.
S C P, go.
Kurwa.
Jesteście pewni?
Tak, ja już schodzę, idę w ciemność.
Tak, chodź. Kamil, przekroczyłeś już ten magiczny próg?
Tak, tak. Może mogę zacząć najwyżej.
Dobra, ja, ja, tak, ja przekraczam próg.
No. Ja już też przekroczyłem.
Ja też przekraczam. No
Cholera.
Idziemy.
i co? I nadszedł czas y, kolejnej kooperacyjnej zagłady i moczenia gaci w tej niby grze.
Zakręt.
Dobra. Zakręt. Fuck.
Zakręt.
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 Oh.
<laughs>
Ej, ja nie chcę śpieszyć, czekam na was.
Jestem na, pier- jestem na pierwszym piętrze?
Drugi poziom.
Co ja mam zrobić?
Dru drugie piętro.
Drugi poziom jest.
Drugie piętro.
Ej, to czekajcie, odsapnijmy trochę po tym pierwszym.
No.
Ja.
Przerwa na reklamę.
Dobry pomysł.
Dobrze, że byłem w kiblu przed nagraniem. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy.
No, ty, mi się dupa trzęsie jak gra.
Dobra, chodźmy, idziemy, idziemy.
Idziemy, czekaj.
Ja mam nogi na stole, to kurde z laptopem siedzę, to w miarę jest okej. Chyba że zrzucę wszystko ze stołu, <laughs> się przestraszę.
Zakręt.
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 Trzecie piętro, jak u was?
O, ja pierdzielę.
Schody.
My jeszcze nie trzecie, my schody.
Schody.
Może powiemy, kto z nami gra,
E, trzecie piętro.
Ty, Moryc.
żeby tak łatwiej było zidentyfikować.
Moryc w ogóle chyba nam się wyregenerowała ta sama mapa, ty.
I trzecie piętro.
Skręciłeś w prawo teraz?
No. Kręcam w
No i teraz...
Ej, słyszysz oddech?
prawo właśnie, tak.
Ja też!
O kurwa!
Słyszę coś.
Ej, mamy tę samą mapę, dobra,
O
Ja też słyszę oddech.
idziemy.
nie!
Dobra, <laughs> idziemy.
Idziemy.
Trzymaj mnie za rękę, Kamil. Będzie dobrze.
Schodzę na dół!
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Ej, chłopaki, przodem!
Jestem na czwartym.
W prawo, zakręt w prawo.
No, schodzę po schodach.
Schodzę po schodach.
Ej, Harem jest na czwartym piętrze.
No
Ja już też jestem na
No.
bo Harem cały czas leci do przodu, on jest, widzisz.
czwartym. Schodzę.
Harem nas zabezpiecza.
Bo jesteście farfocle jedne.
Schodzę. Czekaj, odsapnijmy, trzeba sobie spalić.
Oddech na schodach.
O, o, jakaś otwarta przestrzeń.
Ej, nie straszcie mnie, bo mi coś dyszy, dopiero zeszłam na czwarte.
Masz, masz, to masz pecha, ja mam cały czas zakręty i mi <laughs> nogi latają.
Może powiemy, kto gra, żeby było identyfikować.
Cholera.
To jest tak.
Nie wiem.
I gra z nami.
No to się przedstawiaj.
No, to ja jestem Harem kropka p l i z nami jest Kamil Scheicht oraz Bunny i Moryc.
Cześć,
Wszyscy się bawimy.
Cześć!
Bunny!
Siema.
Cześć!
Cieszy się siema.
Siema wszystkim.
Ej, weź jak mi myszka drży, ja pierdzielę.
Damy radę, schodzę na piąte!
Czekajcie, tak jest, widzowie mnie też zeżrą jak chyba ciebie, ale ja muszę palić przy tym naprawdę, bo...
Jestem na czwartym. <laughs>
Ja stary też muszę palić, ja przecież nie mogę tak bez palenia do tego przychodzić, ty.
Ja, ja nie wytrzymam, Holender jasny.
Jestem na piątym, czy jest ktoś ze mną, czy jestem sama?
Ja jestem na piątym.
Jestem na piątym.
Mam zakręt w lewo teraz, o nie.
Uff, zakręt.
Nie!
Wchodzę na szósty, a na szóstym mi ostatnio
Mamo, ja nie chcę.
Ja jestem na piątym, ja jestem na piątym.
wyskoczył. To poczekam, aż będzie schodził na szósty.
Jestem na
Ty w ogóle, Morez, ja w to grałem ostatnio i ponoć yy, ja nie doszedłem do końca.
Nie doszedłeś.
No ja też nie.
Ja doszedłem do końca.
Harem doszedł ostatnio, no.
Jaka jest
No, ja
Dobra.
Szósty
doszedłem.
koniec?
pokój.
Jaki jest koniec gry?
Że spadasz...
Nie, nie mów, nie mów, może się uda.
No.
Aha, no.
To czekaj, kurczę, ale mi wszystko jak...
Jestem na szóstym i kurde, z twarzą do muru.
Dobra. Powiedz...
Jestem na siódmym.
Powiedz...
Ej, no to czekajcie, bo ja dopiero jeszcze do szóstego nie doszłam, bo ja mam teraz cały czas otwarte przestrzenie.
Okej, to ja idę na szóste. A.
Ale jak ja się zatrzymam, to mnie coś zje.
Okej. Ja idę szybciej.
To idę. Idę przed siebie.
Dobra.
Idę.
Wychodzę na szóste.
O cholera jasna. Teraz mi się myszka jakoś tak dziwnie poruszyła i nie wiem, w którą stronę iść. Czy w tył...
Aha, no, tak obraca się.
Ja też nie wiem, bo mi tak się ręka trzęsie, że mi się to obraca, ty.
Kurwa, ja mam pikawę
Cholera jasna.
Szóste.
już.
Jezu, nie!
Ja pierdzielę.
Gdzie to było?
Kurwa.
<laughs> Gdzie to było?
Chory!
Kurwa, ja się wracam. Idę pod górkę.
Muszę zapalić.
Kamil...
Chory, co
<laughs> Kamil, na którym
tam?
O.
piętrze to już to miałeś?
O. Szósty poziom.
Nie wiem.
Przed siódmym.
Ja jestem na szóstym, przestań!
Patrzcie, jak mi się ręka trzęsie.
Kurde, no!
Jezus!
Nie, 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 nie,
O.
O, <laughs>
nie, nie, nie.
Jezus Maria!
na siódmym to było!
Co za ludzie. <laughs>
<laughs> Mamo, ja nie chcę!
Nie!
A.
Jesteście okropni! Jakiś koleś mi zaskoczył.
Jak się wydarłem! <laughs>
O, idziemy dalej.
Jezu, jak się wydarłem!
Idziemy dalej.
Aha, chyba otwarta przestrzeń.
Schodzę na siódme. Ej, robimy przerwę na siódmym?
Nie.
Nikt...
Patrzcie, jak mi chodzi ręka.
Jestem na ósmym.
<laughs> Nikt więcej nie pije przed horrorem!
Kamil, ja ci powiem, że spośród wszystkich osób to na twoją wersję najbardziej czekam.
Boże, oddychaj, przestań!
Ej, które piętro?
Ja jestem na siódmym, ale ktoś dyszy strasznie.
<laughs> Podobnie oddychają.
Ej, głośno krzyknąłem, ej, oplułem monitor!
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie strasz mnie.
Ej, które piętro macie?
To jest właśnie... Schodzę na ósme.
Na ósme.
Ja już w ogóle mam mrówki w rękach.
Jestem dziewiąty, ja też mam pod...
Dziewiąte, no ja ledwo myszkę trzymam.
Czekaj, muszę wytrzeć łapy o klatę piersiową.
Patrzcie, patrzcie.
Już mam, Jezus Maria, dziesiąte piętro.
Następnym razem nagrywamy z tym, z kamerkami, jak nic, kurde.
No wiesz co, w sumie mógłbym nawet... Mogłem pomyśleć o tym.
Nie, ja się, ja się nie pokazuję, bo moi gimnazjaliści mnie będą potem straszyć.
A co ja mam powiedzieć, goddammit?
Ale jestem dziewczyną, do mnie są
Ej, Jezus!
Gdzie jesteście?
większe wymagania niż do ciebie.
Na którym piętrze jesteście?
Schodzę na dziewiąte, jestem na schodach.
Kamil, nie strasz mnie, dziesiąte. Schodzę na jedenaste.
Pokaż łokieć!
Ja też, ja też.
Pokaż łokieć! Jestem dziesiątym.
Ty, ty Moryc, chyba my jest, mamy tą samą mapę.
Chyba tak, i to mnie nie pociesza.
Czy mi się wydaje, czy tak krzyknął razem ze mną?
Kamil krzyknął z tobą. A chwilę potem yy, Bunny.
Znowu?
No, bo myśmy, bo wyskoczył ten czarny.
A kto, ktoś, ktoś komuś ten?
No właśnie, wyskoczył ten czarny z tym ryjem takim białym.
My wyskoczył
Tak.
No.
też, no.
O Jezus Maria, czekaj, nogi mnie jak galarety na tym.
Ale czemu ja tak krzyknąłem?
Ja pierdolę.
Ej.
<laughs>
O cholera.
Otwarte pomieszczenie.
Ej, ja to wrzucę na sześć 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 widzów, bo jestem teraz bardzo blisko tego.
No jestem blisko przesłania stu filmów, to wtedy to wrzucę.
Tak, no, no.
A teraz wrzucę tą kooperację.
A jestem blisko biegunki. Dobra, jedziemy dalej.
Gdzieś piąte.
Ja jestem tak... Ja jestem tak blisko biegunki.
Jestem na dwunastym.
Dobra, jestem na dwunastym poziomie, ja też.
Ej, no to...
Mi się ręka trzęsie.
Nie, na trzynastym.
Czemu ja zostałam tak z tyłu? Kamil, na którym ty jesteś?
W dwunastym.
No nie, no to jestem na dziesiątym.
Eee.
Dobra, to ja będę szła tyłem, będziecie mnie zabezpieczać.
Dwunaste.
Jestem trzynasty.
Moryc, czy ty teraz idziesz prosto cały czas i masz skręt w lewo?
E. Nie, właśnie schodzę po schodach na trzynaste.
A miałeś taki zygzak przed schodami?
Mam. I mam, miałem, miałem.
Ej, ktoś jest na czternastym? Jestem na trzynastym.
To znaczy coś miałem, ale wiesz co, nie pamiętam przez to, przez
Jedenaste, doganiam was.
Nie czekam na was.
to, że się boję.
<laughs>
Boję, nie
Ej, ja mam, ja mam cały czas te... O kurwa, znowu mi się przekręciła myszka. W ogóle mam te zjebane...
No, no i też czekaj, ja muszę odpocząć, bo mi ręka lata.
Zjebane słuchawki mam takie...
Każdy tak ma, to jest chyba normalnie już. Aha, sławki.
Z tego, z tego, Easy Toucha, nie? I one tak po prostu... O Jezus Maria, coś się stało.
Co?
Pierdzielę.
Jak tam jesteście?
Dwunaste.
Ja jestem trzynasty cały czas, wy?
Ale nie czekaj, ja chcę, żebyś szedł pierwszy, ja muszę się być pewna, co się będzie
Ja palę fajkę, to jest w miejscu.
Jestem czternasty.
działo.
Dobra, czekaj,
Dobra.
Czekam na was. Powiedzcie, kiedy będzie czternasty, bo ja się boję.
idę przed, idę, idę przed siebie, idę przed siebie.
Ej, odkryliśmy nowy sposób nagrywania horrorów, kurde.
Uwaga. Skręcam, skręcam w prawo.
Będziemy chodzić razem.
Schodzę na czternaste.
Ale nie, bo Solar już, Solar Max już tak nagrywał.
O, to
Boże,
Jestem na...
poczekajcie, poczekajcie, bo jestem na trzynastym, zaraz, to spotykamy się na czternastym wszyscy.
ale, ale mi dupa lata.
Okej, ja jestem przy schodach na czternastym.
Aha, no to...
Ja też jestem na czternastym.
To
Widzę was,
Moment.
ja, to ja idę na czternaste przy schodach
misie.
Moment, bo ja jeszcze, ja jeszcze
się zatrzymam.
Dobra, zatrzymajmy się, zatrzymajmy się, okej?
trzynaste, także.
Chwila
Ja jestem przy
Ale przy,
luzu.
schodach.
Chwila luzu.
ale przy schodach od razu z czterna, początek czternastego, tak?
Poczekajcie.
Luz, luz. Tak, jestem już na schodach i jak jestem na czternastym piętrze.
No ja jestem już na schodach czternastego.
Dobra. Ja, ja też jestem na schodach, weszłam na czternaste piętro.
Ej, kurde, czekaj, stóp nie czuję, dobra, okej.
Tam na Kamila.
Zakręt, zakręt w
Czy tym jesteś?
<laughs> Ja mam w prawo.
lewo, macie zakręt w lewo na czternastym.
Nie, ta mapa, słuchajcie, ta mapa jest wygenerowana losowo.
Ja się boję.
Tak, ja mam w prawo.
Ej, dobra, to idziecie już?
Dobra, czekaj, fajkę zgaszę.
Ja, ja idę dalej. Idziemy?
Dobra, ja też idę.
Dobra, idziemy.
Niestety...
Poczekajcie, sekunda, sekunda.
Niestety mi się skończyła.
E, to spotkajmy się na schodach do piętnastego, okej?
No
Dobra,
Tak, okej.
dobra.
no to ja już jestem na schodach do piętnastego i trzęsę portkami.
Okej. Dobra, to co?
Ja mam pokój! O nie, mam pusty pokój!
Dobra, to schodzimy.
Christ.
trzy, dwa, jeden, go.
Go.
No, no. Ja czekaj, do piętnastego.
Jest.
O, mam schody na piętnaste.
Solidarni.
Schody na piętnaste.
Dobra.
I jestem
Nie podoba mi się.
Przeżyłam.
pod schodami na, na ten. Zrzesz... No, no, jestem na piętnastym, goddammit.
Okej, coś się dzieje.
Jestem w piętnastym.
Co się dzieje?
Ej, ja mam teraz...
Póki co nic.
Bo harem taki gaga, goddammit, na pewno coś się dzieje.
Okej. Zakręt.
Znowu otwarte
Ej, ja mam teraz
Co to było?
pomieszczenie.
zygzaki cały czas.
Myszka mi się obróciła. Cholera.
No, tak robi czasami.
Myślałem, myślałem, że, że ten koleś coś wyskoczył.
To jest tak specjalnie z tą myszką?
Chyba tak, bo każdy tak ma.
Ale jak, że się obraca? Nie, mi się nic nie obraca.
To się sama obraca, no.
No, tak. Po to, żeby niepokój zrobić, żeby...
Aaaa!
Jezu, nie!
Co to stało?
Nie!
Kurwa, Kamil, nie lepiej.
Szybko! Kurwa, coś mnie goni!
To ty.
O! O!
Idźcie dalej!
Co to...
Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek z S C P. Yy, mam nadzieję, że w drugiej części, bo będziemy nagrywać jeszcze drugą część z Morycem i Haremem, yy, nie będzie takich problemów jak wybieganie yy, z pokoju całkiem wystraszonym. Więc yy, zobaczymy. W drugiej części wygląda to mniej więcej w ten sposób, że jest jakaś lalka, która nas atakuje i jak mrugniemy, bo w tej drugiej części się mruga spacją, jak mrugniemy patrząc na tą lalkę monstrualną, to wtedy ona nas zabija. Włączyłem sobie tą grę na jakieś dwie minuty, po czym wyłączyłem ją od razu, bo to nie jest na moje nerwy. Muszę po prostu ochłonąć i się przygotować do tego. Więc do zobaczenia w kolejnym Respawn, ale ten odcinek z drugiej części S C P będzie dopiero po League of Legends oraz po Minecrafcie, ponieważ pytacie o te dwie gry też, więc następny odcinek Respawn to będzie Minecraft, później League of Legends, a później wreszcie S C P druga część. Więc do zobaczenia, cześć.